Jaka postać, zgodnie z jej lore, jest zabójczą istotą zdeterminowaną, by manipulować innymi, zgodnie z własną wolą, a zarazem najmłodszą i najpiękniejszą córką szlachetnej noksjańskiej rodziny?
O nie.
A. Katarina, B. Cassiopeia, C. Ahri, D. Evelynn.
Tak, i szczerze powiedziawszy, no jak to nie jest Evelynn, to ja się poddaję. Przysięgam, że, że jeśli nie uda mi się jakimś cudem zdobyć żadnej skrzynki, to sam z siebie dam te tysiak R P, żeby ci ludzie mieli przynajmniej dobrze. Przecież, przecież płakać mi się chce, ale to pytanie jest ciężkie.
Dobrze.
No, no Evelynn to jest taki pierwsze, co myślę, nie?
Dziękuję.
Bo ma czarma, no jest ładna. Ahri jest ładnie opakowana, wygląda na dobrą. Evelynn, no, nie patyczkuje się, od razu widać, że, że ma charakterek, ale to może być podpucha. To może być podpucha. Powiem tak, drogą dedukcji wybieram Evelynn. Bo w ogóle rozkminę.
Będziesz musiał tłumaczyć się widzom, Artur, bo to jest błędna odpowiedź po raz kolejny.
No nie, czyli Ahri.
E, nie, nie, to była Cassiopeia <laughs> w ogóle ze wszystkich odpowiedzi.
<laughs>